Osobiste przyjęcia interesantów itd., itd., biura podawczego wstrzymane do odwołania. Tusk parkuje konstytucję. Po co jemu nasze oparte na prawie konstytucyjnym petycje, skargi, wnioski? Przecież on ma swoją patronkę Ursulę von der Leyen i prawo Unii Europejskiej, które jest nad naszym prawem. Wobec tego eliminujemy, autujemy, nie dopuszczamy obywateli, pozbawiamy ich do głosu, pozbawiamy ich możliwości korzystania z ich prawa konstytucyjnego. W Polsce jest w tej chwili kilka tysięcy żołnierzy NATO. Rządowy projekt ustawy o udziale zagranicznych funkcjonariuszy lub pracowników we wspólnych operacjach lub wspólnych działaniach ratowniczych na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Projekt mający na celu wykonanie prawa Unii Europejskiej. Projekt dotyczy umożliwienia funkcjonariuszom lub pracownikom państw członkowskich Unii Europejskiej i innych państw stosujących dorobek Schengen oraz państw trzecich udziału we wspólnych operacjach na terytorium RP. Ochrona porządku i bezpieczeństwa publicznego, zapobieganie przestępczości w trakcie zgromadzeń, imprez masowych, klęsk żywiołowych i katastrof. Projekt, proszę Państwa, wpłynął tak zwana ustawa o bratniej pomocy i skierował Donald Tusk. Proszę Państwa, należy do tych, którzy twierdzą, że to wszystko, co się dzieje w tej chwili w Polsce, w Europie, na świecie, zostało dawno, dawno, dawno temu zaplanowane. Za granicą wojna, relacje nasze Ukraina, Polska, Ukraińcy, Polska coraz bardziej napięte. Pan doktor Bartoszewicz przedstawił, jak on je widzi, a nie jest odosobniony w tych poglądach. I czego się dowiadujemy? Myśmy wygrali, obyśmy wygrali we wtorek, wygraliśmy w czwartek z Estonią 5-1. Islandia wygrała z Izraelem, Ukraina wygrała z Bośnią Hercegowiną i nagle mamy finał w Polsce. Przecież to jest niepoważne. Mecz zakończy się w nocy. Trudno o lepszą sposobność do zorganizowania prowokacji. A nie mógł tego meczu wziąć na siebie na przykład Immanuel? Albo Belgia? Albo inny z państw zachodnich, które sympatyzuje z Ukrainą? Ten pan, prezes Rady Ministrów Rzeczypospolitej Polskiej, Donald Tusk, pozbawił nas możliwości korzystania z naszego konstytucyjnego prawa określonego w artykule 63. Funkcjonariusze zagraniczni obcych państw będą nas mogli w Polsce pałować, strzelać do nas z ostrej amunicji, inwigilować nas i nas prześladować. Baczmy na słowa, uważajmy na działania. Nie ryzykujmy, nie stwórzmy warunków, które zakończą się tym, na czym im ponad wszelką wątpliwość zależy, naszym wrogom, zatem zderzeniem mas.
Dzień dobry Państwu, Zbigniew Kękuś. Po pierwsze Polak. Odcinek 509, tytuł Serce, hashtag Polska w naszych sercach, świni. Donalda Tuska z Polską w sercu, sercem w klapie marynarki i Polakami w dupie. Od nie później niż 18 stycznia 2024 roku. Osobiste przyjęcia interesantów w sprawach skarg, wniosków, petycji i innych sygnałów obywatelskich oraz funkcjonowanie biura podawczego KPRM zostały wstrzymane do odwołania, czyli byle do wojny sługi Żydów, zdrajcy, Tumana, niemieckiego agenta, drogiego Donalda, przewodniczącej Komisji Europejskiej Niemki Ursuli von der Leyen i jego drużyny. Bracia i siostry, jak wiceminister Andrzej Szejna z żoną, Ukraina, Islandia 26 marca we Wrocławiu, itd. itp., czyli czy będzie prowokacja, a po niej mobilizacja? Informacje oraz rada dla doktora Artura Bartoszewicza i Biznes Misji YouTube. W Polsce są tysiące żołnierzy NATO biorących udział w ćwiczeniach Steadfast Defender 24 oraz obowiązuje ustawa z 2014 roku, tak zwana 1066. Przygotujcie Państwo referendum. Proszę Państwa, jeśli chodzi o moje opinie o Donaldzie Tusku, nie bez przyczyny, to nie dlatego, żeby pokazać, jaki on jest jako człowiek, jeśli chodzi o te charakterystyki, tylko Państwu podmyślenie, czy człowiek, którego w pełni zasadnie można tak nazywać i tak nazywają, bo to nie tylko moje oceny, jest osobą godną zaufania, a mówimy przecież o jednym z najważniejszych polityków, prezesie Rady Ministrów Rzeczypospolitej Polskiej. Nie bez przyczyny rozpoczynam tę wyliczankę charakterystyk od sługi Żydów, albowiem, proszę Państwa, no jestem jednym z nielicznych, którzy twierdzą, że to, z czym mamy w tej chwili do czynienia, ta wojna na Ukrainie, jedna chyba z około, nie wiem, 25-30 wojen, które w tej chwili na świecie się toczą, dla nas oczywiście najważniejsza, bo za naszą wschodnią granicą, została przygotowana, jak pierwsza, jak druga wojna światowa, przez żydostwo, w tym przez żydostwo sfinansowana. No a jeśli Donald Tusk jest sługą Żydów, to będzie im powolny. Jeśli chodzi o określenie, które może niektórych z Państwa oburzyć, mam na myśli to wykropkowane w dupie, to pozwolę sobie przypomnieć, że zupełnie niedawno, ile to chyba 2 lata temu, pan, który w tej chwili jest członkiem Rady Ministrów Donalda Tuska, na Facebooku to określenie zamieścił w kontekście innego rządu.
Proszę bardzo, widzicie Państwo, znajoma, znajoma twarz, wiceminister rolnictwa chyba w tej chwili i co czytamy? Nie ma odpowiedzi, jest wiadomość, rząd ma w dupie rolników. Wolno, wolno. Ja dokonałem zatem zapożyczenia. Natomiast, proszę Państwa, ta krytyka tamtego rządu jakby wyniosła tego pana na urząd w administracji. Może to dla mnie dobrze wróży? Nie, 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 ja broń Boże nie aspiruję. I teraz, proszę Państwa, a propos świni. Serca świni, czyli Donald Tusk świnia. Podarowałem Donaldowi Tuskowi tą książkę. Oj, wali się strategia Syjonu. Czy to źle? Drugi tom to jest ten, co określa nasze czasy, to może nieźle. W tej książce, proszę Państwa, mamy taką oto stronę tytułową i tutaj ta sama strona tytułowa, tylko kserokopia z egzemplarza wysłanego przeze mnie Donaldowi Tuskowi. Motto: wszyscy ludzie są równi, świnie są przekonane, że są równiejsze, wybrane. I dedykacja Donaldowi Tuskowi, przekształcającemu Polskę w folwark żydowski, a Polaków w sługów Żydów i ofiary Żydów kolektywnej patologii, Zbigniew Kękuś, 19 lutego 2024 roku. Wysłałem Donaldowi Tuskowi, proszę Państwa, książkę z tą dedykacją przy tym piśmie, jak Państwo widzicie, z 19 lutego. W załączeniu przesyłam także dla Pana, także, bo poinformowałem go, że pismem skierowanym do ministra sprawiedliwości w jego rządzie, prokuratora generalnego, złożyłem zawiadomienie o popełnieniu przez niego przestępstwa z artykułu 231 paragraf 1 i napisałem właśnie, że w załączeniu przesyłam także dla Pana świni w mej opinii przekształcającego Polskę w żydowski folwark, a Polaków w sługi, jak Pan Żydów, a także w ofiary ich kolektywnej patologii, książkę George'a Orwella Folwark zwierzęcy. Świnie zarządzające folwarkiem z książki Orwella jakby były pierwowzorem dla Pana, dla niektórych polityków z Pana kolektywu, a nawet za Pana przyzwoleniem dla członkini Pana rodziny. I proszę bardzo, wpłynęło 20 lutego. Donald Tusk najwyraźniej, proszę Państwa, nie przeczytał, albowiem nic w swoim postępowaniu nie zmienił. On tak po prostu ma. Więcej na ten temat przyczyn, z których, czy też dla których powodów, które sprawiły, że uznałem, że zasługuje Donald Tusk na to, żeby mu przesłać folwark zwierzęcy George'a Orwella. Pozwolę sobie przypomnieć, to było to moje PPP. Proszę, Kękuś 505, Polacy, co wy na to, że Donald Tusk może być psychopatą? Tusk odwołaj spotkanie rządów, nie będę już do tego wracał. W marcu ma się odbyć, nie wiadomo po co tutaj zaprosił Tusk rząd Ukrainy. Będzie jeszcze o relacjach ukraińsko-polskich, jak nas traktują.
Jak to widzi polityk, członek administracji Tuska, jak to ocenia opinia publiczna, eksperci. Natomiast w tym materiale prezentowałem uzasadnienie dla mojego stanowiska, że nie powinno dojść do spotkania w Polsce organizowanego z inicjatywy Tuska rządów Polski i Ukrainy. Jak wrócił do Polski, to proszę Państwa, epatuje nas, mami nas, manipuluje nami tym serduszkiem znanym, pobierz serduszko, hashtag Polska w naszych sercach. I no będę jeszcze prezentował, jak on sam to hasło promuje, tą akcję marketingową i jak ludzie z jego kolektywu. A po tym, jak już wypromował serduszko, to miał 11 grudnia, po tym, gdy wybrała go ta trójkoalicja na premiera, na najwyższego rangą w ich gronie, to Tusk powiedział tak. Dla mnie to jest, proszę Państwa, krzyżówka, skrzyżowanie eposu z westernem. Słuchamy.
Pozwólcie też jedno zdanie. Małgosiu, Kasiu, Michale, mamo, bardzo przepraszam, że przeze mnie znowu polityka wdarła się w wasze życie. Wiem, że nie jest to proste. Dzięki nim to jest z reguły doświadczenie bardzo brutalne. Inaczej nie mogłem. Musiałem wrócić.
Jest serduszko, inaczej nie mogłem, musiałem wrócić. Proszę Państwa, no dlaczego mówię, że to skrzyżowanie eposu z westernem? Tak się przedstawił, no bo zaprezentował nam się jako bohater narodowy, który jakby wraca z wygnania, wraca z uchodźstwa, dobry, dzielny, prawy szeryf. A jak opuszczał, jak go zapamiętaliśmy, to jest fakt z grudnia 2015 roku. Polacy nie chcą powrotu Tuska. Gdyby w 2020 roku w wyborach prezydenckich wystartował Donald Tusk, to na kogo by pan głosował? Proszę Państwa, Tusk 9% poparcia. Tusk dzisiaj na urzędzie premiera to jest dowód skuteczności mediów, no i pieniędzy. W jaki sposób się rozstawał, jak już wiedział, że ma fuchę w strukturach Unii Europejskiej jako przewodniczący Rady Europejskiej, to rzucił mandatem poselskim. Biegał sobie w godzinach w czasie obrad Sejmu po Warszawie w obstawie ochroniarzy. Jak go Fakt na tym przyłapał, to jego przy ten, jak to się zwykło określać, opowiadał bzdury, jak to on się przygotowuje. Pan premier zgodnie z wcześniejszą zapowiedzią pracuje i przygotowuje się merytorycznie do zadań, które będzie wykonywał od 1 grudnia. Przekonywał Graź, on tam chyba cały czas obok premiera.
A co zrobił Tusk? Jak się poirytował materiałem w Fakcie? Ledwie nasi reporterzy przyłapali byłego premiera, a obecnie posła Donalda Tuska na wagarach, a już jest skutek. Król Europy się zdenerwował i rzucił mandatem poselskim. A dzisiaj hashtag Polska w naszych sercach. Przypomnę, że zanim dał dyla w celach zarobkowych, a przede wszystkim dyla przy okazji udając się na emigrację zarobkową, to zapowiadał rok przed ucieczką: nie oddam Polski bez walki. Taki to nasz bohater narodowy. Proszę Państwa, po tym, gdy odwalił skrzyżowanie eposu z westernem, opowiadał o swoich dziadkach, zaprezentował ich jako wielkich patriotów. Zapewne tak było, skoro Tusk... No nie, chociaż jeśli Tusk to jest kłamca, to jest oszust, to może w tym przypadku też kłamał. Nie wiem, bo tam różne szkoły są na temat przynajmniej jednego z tych dziadków. Natomiast tak, tą historię o dziadkach, którym dedykował Tusk swoje zwycięstwo i objęcie znowu władzy nad nami, tak skomentował Jarosław Kaczyński. Cały czas odnoszę się do określeń, które użyłem, czyli prezentuję uzasadnienie dla określeń, które użyłem w tytule tego materiału dla scharakteryzowania Donalda Tuska. Jarosław Kaczyński po historii o dziadkach.
Jest taki tryb, jak ktoś kogoś obraża.
Panie pośle, w trybie sprostowania.
Ja nie wiem, kim byli pana dziadkowie, ale wiem jedno, pan jest niemieckim agentem, po prostu niemieckim agentem.
No, proszę Państwa, z mównicy sejmowej o prezesie Rady Ministrów, o pośle na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, to jest dość, przepraszam za kolokwializm, ale myślę, że adekwatny, dość grubo. Tusk wtedy wypełniał obowiązki posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Zatem wydawało się, że Jarosław Kaczyński znieważył funkcjonariusza publicznego posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej podczas i w związku z pełnieniem obowiązków służbowych. No bo jak to? Poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej i niemiecki agent.